Siemanko, z tej strony VivoLol123, a ze mną jest...
The Snake.
Eliekitten.
Wiecie kto?
Eliekitten.
Najpierw się ze mną przywita ta, która już ze mną nagrywała na YouTube.
The Snake.
A teraz to jest nowa koleżanka.
Cześć. Elliekitten.
No <laughs> ja się wyszłam, że kupię.
Moja perspektywa też będzie, bo postanowiłam też sobie nagrać.
No i słuchajcie.
Robimy to z nim? Robimy to z nim?
Daj! Nie no.
O, spadajcie.
<laughs> Ganiamy Vivolo, ganiamy Vivolo.
Ja tu nagrywam. A i wiesz...
Ja ci pomogę, ja mam miecz.
Spadajcie!
Ja ci pomogę, ja mam miecz.
Spadajcie ode mnie.
Won. No kurde. Dobra ludzie, ogarnijcie się.
A ty nawet nie wiesz, co ja mam.
Ja mam strzały i mam łuk i mam diaks miecz.
Ja mam strzały, mogę ci dać.
O.
A, no to...
To daj, dawaj mi strzały, dawaj mi strzały.
Dobra, tylko muszę iść na Homa. Tam zostawiłam wszystkie rzeczy.
Poczekaj, tylko ja wyłączę Skype'a, bo Zuzie była widać.
Ja już mam wyłączonego.
Nie wchodźcie mi, nie wchodźcie mi, ty głąby mi wchodzą w trans.
Ktoś chce jedzonko, bo mam takie zgniłego mięsa, jakby co.
Ej, no to, ej, Dominika, chodź za mną moment. Zuzia?
Dobra, teraz tak, powiemy jedną rzecz, czyli powiemy po prostu, jak się nazywamy.
No.
Nazwiska nie mówimy. Ja jestem Dominika.
Ja Zuzka.
A oni już mnie znają, oni mnie znają, bo ja nagrywam z takim kimś i nie powiem kto.
Aha.
Ja to Zuzka.
No, a The Snake to Zuzka, ja jestem Dominika i
Zuzia, Zuzia, za tobą jesteśmy, głąbie.
Lalka.
my będziemy mówić do siebie po imieniu, więc normalnie.
Chodźcie.
Tutaj chodź, dam ci.
Nie tutaj, to tutaj chodźcie.
A ja mam dużo jedzonka.
Czekaj, bo Zuzka.
Dominika, dam ci trochę jedzonka.
No tutaj, ja też mam dosyć dużo.
Ej, Zuzia, Zuzia, wskocz tam.
Masz jedzonko.
No, rzucaj.
Masz.
Ej, wskocz tam.
Nie, bo tam nic nie ma. Jest. No to weźcie moje surowe mięsko. Do mnie weź moje mięsko.
Nie, dobra, żart, żart, żart.
Oddawaj!
Mamy.
Kurde, złodziej!
Ale tam coś jest naprawdę.
Złodziej.
No to idziemy.
Patrzcie, tak.
Nie skocz, ale nie skacz.
To jest Łukasz, złodziej, tak. Przezwisko złodziej.
Oni mnie znają, oni mnie znają, bo ja nagrywam z Kasią.
Cicho, cicho. Teraz pisz ukośnik spam.
Ja nagrywam z Kasią.
Brawo, jesteś bohaterem. Teraz pisz ukośnik.
Aha, <laughs> co to jest?
Ja. LOL.
Lag. Głupia myszka.
Zabiję cię, zobaczysz.
Ja mam miecz, posłuchaj, diaksowy.
Ja te... No i mam taki.
No.
<laughs> Ja mam lepszy, ja mam lepszy.
Zginiesz. Ale ty nie masz tyle jedzenia, ile ja mam.
A gdzie wy tam byli? Bo ja przy ten kurczak.
No to idziemy szybko. U mnie możemy, ja tylko będę, już mówię wam.
A macie...
Ja wam tylko mówię, będę nagrywał 30 minut, bo ja idę zaraz spać.
Zaczekajcie, bo...
A ja mogę tylko 10 minut nagrywać.
A ja...
No to będziemy u mnie nagrywać.
Masz kilof? Masz kilof?
Ej, ja zaraz
Nie, nie mam.
Kilof.
wrócę.
Czekaj, pójdę po tym.
Ej, ale mogę zrobić, cicho, mogę zrobić.
No to zrób, bo mi jest potrzebny kilo.
Łe tam, łe, łe.
Pójdę. Pójdę po kilof.
No to łap, trzymaj, zrób sobie. Rzuciłem ci craftinga.
Ale ja idę do domku. Bo ja tam mam swoje kilof.
Dominika?
Nie ma jej, poszła na chwilę.
Nie chcę jej mówić, co taki z diaksowym zbroją coś robi, ale nie powiem.
Aaaa, lol.
Jakiś B, A, M, M, B, I, 1, 9, 0, B, 8.
Okej, jestem.
No. Za co on z tobą robi?
Ten z diaksowym coś ci robi, ale nie powiem co.
O fu!
Jakby co, odkopiemy jakąś gildię, bo mam.
Ja też znalazłem.
Znalazłam. Ale chodźcie za mną najpierw.
Kto chce usmażonego chickena?
Ja mam dużo.
Ja chcę!
Ja mam dużo.
Ty gnojku, ty nie dostaniesz.
Jaki gnój. Jaki gnój, ej. Żryj gruz, cyganie. Czekaj, ja mam gruz.
Chodźcie szybko na hardcora!
Chcesz gruz? Ja ci dam gruz. Żryj gruz, cyganie.
Wiesz jak... Dawaj to. Ej, to cykan! A to cykan może być?
No właśnie, no też żryj gruz, cyganie.
Wiesz o tym? Nie! Szybko! Szybko za Zuzią zasuwać.
Dom, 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 dom.
John, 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 John.
Ej, diaksowy za wami idzie.
A chce mnie zabić?
Powiedz mu coś.
Zrób to, co on ci robił. Może za tobą już za nami nie pójdzie.
Zazara.
Ja tu na hardcora biegnę do...
O nieprawda, za nami nie idzie. Kłamiesz.
Szedł.
Biegnie!
A gdzie ty jesteś? Ła. Ja znalazłem jakąś gildię.
Krowa! Biegnie za mną?
A my...
Biegnie za tobą, Zuzia!
A gdzie jest?
Czekaj, jego z łuku, ja go z łuku.
Szybko!
No to dobra, to ja do was lecę. Też idę do was, szybko widzę.
Szybko!
Już idę do ciebie.
Idziemy ci pomóc.
Idę do ciebie, ale mnie laguje, chociaż jak mnie laguje, to mam wędkę.
A ja jak nagrywam, to mam lagi, ale teraz coś się...
Jezu! Jestem poza...
Gdzie? Gdzie oni pobiegli? Gdzie oni pobiegli?
Jestem tutaj!
Tam pobiegli.
Jestem poza PWP!
O nie, jestem na PUP.
Jest! Ja go odciągnę, Dominika, ja go odciągnę od ciebie. Szybko biegnij, on za mną pobiegnie głąb.
Biegnie, biegnie, biegnie!
Za mną?
To szybko. No, nie za mną, szybko biegnij. Biegnij szybko.
Chodź.
Biegnie za mną?
Szybko. Nie, już jesteś?
Nie!
Jesteś już?
Czekaj, idę na bez PWP stronę.
No szybko, bo ja go już odciągałem. Dobra, już go nie ma.
Dobra, daj mi jedzonko, rzuć mi!
Dobra, masz chickena.
Ale zaczekaj, ja wyjdę.
Gdzie ty jesteś? No chodź tu! Głąb.
Co?
I jeszcze tylko troszkę. I jest!
Dobra. Jeszcze 15 minut.
Dobra, ja kończę.
Dobra.
Nara, ja kończę.
Dobra, więc to już koniec jest.
Ja tego nie będę... Dobra, ja nie będę tego jutro najwyżej. O której będziecie?
Dobra, to się żegnamy z wami. To był pierwszy odcinek Minecraft serwera. Jutro nakręcimy odcinek drugi, zdaje się, tak?
No tak, dobra.
Dobra, no to jutro.
O której będziecie?
Ja wieczorem gdzieś tak o
No ja też może.
17, 18 będę.
Dobra, to na razie, pa.
Nara, żegnamy się.